Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z M S P. Jest to trzeci odcinek z serii Gwiazdy na M S P. I tak, jak można zauważyć, nie jestem na moim głównym koncie Ari Vega, tylko na Simonie, a tak dokładniej to nazwa nawias spacja Simon spacja nawias. Możecie mnie zapraszać, będę Was przyjmować. I też mówię, że na Ari Vega też będę przyjmowała i już przyjmuję, także można zapraszać. I stwierdziłam, że nie będę odpisywała Wam na wiadomości, jeśli będziecie pisali hej i ty czy coś takiego, tylko po prostu jeśli będziecie już te hej i ty pisali, on tak cały czas mówi hej i ty, hej i ty. Jak będziecie te hej i ty pisali, to będę, to będę mówiła, że pozdrawiam tą i tą osobę, a nie, nie będę do Was pisała, bo to tylko marnuje czas. Tak to, tak to nazwę. Nie chcę mówić, że, że to pozdrawianie nie jest dla mnie ważne. Jest to dla mnie ważne, jest to część odcinka. Także będę Was pozdrawiać, ale tak słownie tak to nazwę. I tak, ym, dzisiaj zrobię look aha, Seleny Gomez, aha, blablabla. Justina Biebera. Więc tak, ym, przejdźmy do bluzki. I ten look cały, prawie cały będzie biały, więc no, prawie cały, z wyjątkiem jednej rzeczy po prostu, jednej. Tego looku oczywiście nie będę kupowała, bo tradycyjnie to jest częściowo dla V I P. Mhm. To co fajne jest, więcej razy, więcej rzeczy fajnych jest dla V I P-ów, także kiepsko. No ale dobra, no coś tutaj wykombinujemy. Poczekajcie, poczekajcie, tutaj spodeneczki. I tutaj zaraz coś znajdziemy. Coś fajnego. No takie spodnie mogą być. Oczywiście całe białe. I całe białe buty. I całe białe, a raczej całe blond włosy, bo białych to jeszcze nie widziałam. Serio, nie widziałam ani jednej osoby jeszcze, która by miała białe włosy, naprawdę. A nie, przepraszam. Kiedyś widziałam. Ale to hakerzy. Hakerzy. Co myślę, że to są niby hakerzy. A nie jacyś wielcy hakerzy, którzy zhakowali pięćdziesiąt pięć kont, rety. Nie, no, ja tutaj nie będę, nie będę mówiła w tym odcinku o hakerach. Może coś tam mi się przytrafi hakerami związanego, to wtedy troszeczkę opowiem. I tak, ym, i czego szukamy? Okularów. Okulary mają być normalne, bo czasami tutaj są po prostu takie z wyobraźni wzięte. No po prostu po-, powiedzcie mi, co to jest, to kurczę. Nie widziałam, aby Justin Bieber miał takie po prostu okulary, o kurczę. O i tak, na którejś tam stronie później są takie fajne dla V I P-ów. Y, są takie fajne okularki, bardzo ładne i właśnie to one nie będą całe białe. Ym, one są, to są takie, tylko że Justin miał je na oczach, dlatego będą to takie.
Wiem, duża różnica. Ym... I tak, i tutaj zrobimy sobie takie nie do końca czarne, tylko takie ładne, takie, tak to nazwę przejściowe, bo tak się przechodzą te kolory. Takie z szarego najciemniejszego do najjaśniejszego, a raczej prawie najjaśniejszego, bo tutaj nie ma, nie ma tyle miejsc, abym zrobiła do najjaśniejszego. I tak, yy, i tutaj zrobimy Justinowi taką fajną fryzurkę. Podobna będzie do tego, oj, przepraszam, chyba słychać było, jak laptopa przesunęłam. Oj, sorry, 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 sorry. Oj, no i tak, oj, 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 oj. I dalej kontynuujemy odcineczek. Więc tak, sorki, bo ja wiem, że to słychać ym, na odcinku, jak te, jak laptop mi się prze, laptop, przepraszam, mi się przesuwa. Wiem, że to słychać i to nie tak cicho jest, więc przepraszam. Mój laptop skwierczy jak patelnia. No, no tak, no skwierczy tak, tak śmiesznie. Yy, więc tak, yy, znajdziemy teraz yy, w innych. W innych znajdziemy tutaj takie, takie coś, takie coś, cudowne coś, co się nazywa płaszcz, a tak dokładniej to taka chodzi o, jest to dla V I P-ów. W Pastel Valentis ym, właśnie był taki motyw na walentynki dwa i pół miesiąca temu. I tu taki płaszczyk mamy. Ym, ten Justin miał tutaj taki garnitur. Oj, nie to, to. Yy, miał taki garnitur, garnitur lub taki, lub taki płaszcz, właśnie cały biały, nie niebieski, biały. Yy, cały biały yy, miał właśnie płaszcz i to tak, tak nie mogłam znaleźć, nie wiem, nie widziałam, o tak powiem, nie widziałam jeszcze nigdy na M S P garnituru. Naprawdę, nawet dla V I P-ów nigdy nie widziałam. Więc tak, to by było na tyle w moim, w tym, w moim odcinku, w kolejnym odcinku, w sensie, w tym odcinku, w sensie wiecie, o co chodzi. Ja się z wami żegnam. Piszcie w komentarzach, ym, jeśli znajdziecie w internecie zdjęcie podobne do tego looku, to napiszcie w komentarzu i dajcie łapkę w górę. I jeśli nie znajdziecie, to też dajcie łapkę w górę. No i subka też przy okazji, jeśli chcecie. No. Jakby dla tych, co nie wiedzą, jak się kliknie ten czerwony przycisk subskrybuj, to stanie się on magicznie szary. Także no polecam, sprawdźcie to. I zostawcie go tak, tak będzie fajnie. <laughs> Nie no dobra, nie zmuszam, możecie subskrybować kanał. Piszcie, z jakich gier chcecie, abym je nagrywała, dawajcie pomysły na serię. I teraz będą, za jakiś czas będą się pojawiały jeszcze nowsze serie, bo mam już kilka tam pomysłów, więc subskrybujcie, aby ym, być na bieżąco, tak to nazywam, no, no tak w sumie po co jest subskrypcja. Nie no, subskrybujcie i czekajcie na następne odcinki z M S P i nie z M S P, bo będzie też seria z innej gry, także czekajcie. Pa!